Trwa 12. kolejka Betclic drugiej ligi. Jesteśmy w Bielsku Białej, gdzie miejscowy Rekord podejmie dzisiaj Stal Stalowa Wola. Na relację zapraszają i Jakub Kazula.
Łukasz Smolarow.
Dobrze, teraz Lelek utrzymał się przy piłce i uderzył. Bardzo dobre to było uderzenie. Aż za dokładne, bo w środek bramki, gdyby szło gdzieś troszeczkę w bok, myślę, że znacznie większe problemy miałby Wiktor Kaczorowski.
Niezłe utrzymanie się przy piłce Świderskiego.
Teraz z kolei całkiem dobre dogranie na prawą stronę i czy będzie gol z tego? Jakim cudem to nie wpadło? Ale jest spalony, jest spalony. Ostatecznie zamieszanie <laughs> ogromne w polu karnym. Jeszcze słupek najpierw na pustą bramkę, przebitka ze Stępakiem Świderskiego bodajże.
Tak, przez chwilę tam była przewaga nawet 4 na 3 po tym złym wyprowadzeniu Gettingera. No szkoda właśnie, że Śliwka nie wgrał tej piłki dokładnie, bo tutaj cały czas będziemy zwracali uwagę na to przyspieszenie, na to znajdywanie szans. Teraz
Teraz jest szansa, jest uderzenie, jest 1-0 dla Rekordu. Jan Ciućka zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu. Bardzo dobra akcja, bardzo dobre dośrodkowanie, prosto na głowę Ciućki. Mówiliśmy, że te dośrodkowania mogą być dzisiaj groźne i proszę uprzejmie.
Hebel to też jest zawodnik mający bramkę, tak? Uderzający.
Tymczasem Lelek po raz kolejny, tym razem jeszcze groźniejsze uderzenie i będzie kolejny rzut rożny, a Krystian Lelek otrzymuje kolejną informację, że warto dzisiaj z dystansu, o ile Fedejko znalazł się w samym środku tego zamieszania w polu karnym, po którym gol padł. Bez faulu pokazuje sędzia. O tyle Tyburczy naprawdę z tych debiutujących zawodników. Na razie całkiem nieźle, tymczasem Lelek, kolejne uderzenie, takie nieprzygotowane, ale właśnie takie mogło Kaczorowskiego zaskoczyć. Ostatecznie będzie rzut rożny. Troszeczkę nam rośnie. Właśnie ze względu na to, jak ciśnie Stalówka. Teraz Nowak w pole karne. To była dobra szansa dla Hrnciara.
Spóźnił się tutaj Hrnciar, bo to rozegranie Zauchy z Nowakiem bardzo dobre. No i już dłuższe utrzymanie się przy piłce, utrzymanie się przy piłce na połowie przeciwnika, co istotne.
Tak, Ryś bardzo dobrze sobie dzisiaj z tym radzi, z tym, żeby przy piłce się utrzymać, przekazać się dalej. Jest nawet szansa na uderzenie dla Ciućki. Troszeczkę być może zbyt lekkie, ale też za obrońcy, więc musiał Stępak szybko. I Gettinger z szansą na dośrodkowanie. Taki centrostrzał trochę z tego wyszedł. Nie wiem, jaki miał zamiar Gettinger, ale musiał sobie Kaczorowski z tym poradzić.
Kasprzak nabił sam siebie, a więc rzut rożny. Hebel, który doskonale wiemy, że z dystansu uderzyć potrafi. No i zobaczmy. Hebel bezpośrednio, słupek, ależ była szansa na wyrównanie dla Stali. Tomasz Boczek nad poprzeczką i to jest ostatnia akcja tego meczu.